Serdecznie na konferencji pomeczowej. O podsumowanie spotkania poproszę trenera Mirosława Smyłę.
Witam serdecznie Państwa. Kiedyś chwaliłem salkę, obieg i tak dalej, więc to mam za sobą już, bo ładnie cały czas, nie podlega dyskusji. Natomiast sam mecz, proszę mi wierzyć, tak zmęczonego zespołu jak dzisiaj, ja jestem z chłopakami o, już prawie pół roku, jak dzisiaj nie widziałem. Oni dali dzisiaj sobie wszystko. Cholerzyński schodzący ze skurczami z boiska, skrajnie zmęczeni zawodnicy typu Wróbel, który daje z siebie dzisiaj chyba sto dziesięć procent i paru jeszcze innych. Było widać, że determinacja jest ich ogromna i z tego jestem naprawdę bardzo dumny. Ale to też nie tak, że, że sama walka wystarczyła. Myślę, że organizacja gry w wielu momentach pokazywała, że w tej piłce pierwszoligowej już żeśmy trochę okrzepli i, i potrafimy o te punkty walczyć, bo, bo w tych takich momentach skrajnych, kiedy piłka mogła wpaść do naszej bramki jeden zero po rzucie rożnym, no nie wpada i, i chwilę później strzelamy. Taka ta piłka nożna jest i raz, raz wpada, raz nie. Natomiast rzecz, która też wpłynęła na to skrajne zmęczenie, to poziom gry Chrobrego i to nie podlega dyskusji. Ten zespół, który naprawdę gra w piłkę nożną, to był najtrudniejszy nasz mecz, nie podlega to żadnej dyskusji. I myślę, że od pierwszej do ostatniej minuty było to może nie fenomenalne piłkarsko, ale, ale jeżeli o serce, wolę walki, determinację do samego końca obydwu zespołów było, było ciekawe. Tyle z mojej strony. Szacunek dla drużyny. To jest czwarty mecz z rzędu, można powiedzieć, no ale walkowera nie liczmy, a więc trzeci mecz z rzędu wygrany. Duma mnie rozpiera z tego, że ci chłopcy są dalej głodni, oni, oni się zarzekają, że na każdym następnym treningu będą się chcieli bardziej doskonalić. Chwała im za to i bardzo, bardzo dziękuję. Natomiast już, żeby nie przedłużać, dedykujemy to zwycięstwo naszemu Przemkowi Gałeckiemu, który niestety w środku tygodnia wylądował w szpitalu, miał zabieg czterogodzinny operacyjny, zapalenie wyrostka. Mam nadzieję, że szybko wróci do zdrowia, bo jest naszym podstawowym środkowym obrońcą i nam wyskoczył w takim trudnym momencie, ale chłopcy sobie poradzili. To Przemek dla Ciebie. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. Tutaj zacznę od gratulacji dla Mirka, bo, bo kawał dobrej pracy. Muszę się odnieść do kilku słów Mirka. No, z jedną rzeczą się poruszył bardzo ważną kwestię, a z którą ja się troszeczkę nie zgadzam, to temat determinacji mojej drużyny w pierwszej połowie. Mirek pewnie przez kurtuazję to powiedział, natomiast też zaznaczył grę swojej drużyny. My, trzeba uczciwie powiedzieć, bo trzeba jakiś mały wstrząs zrobić. Przegrywamy drugi mecz, nie piłkarsko, tylko w tych kategoriach. Tak było na Grudziądzu i tak jest dzisiaj, gdzie te drużyny mm, grają o życie i to widać. My nie mogę mieć pretensji do zespołu za drugą połowę, bo tutaj naprawdę wrócili kolejny bieg. Może można mieć pretensje że za, za troszkę brak zimnej głowy, bo po wyrównaniu nie można sobie pozwolić na taką bramkę, jaka padła. A strzeliliśmy, po, po, ciężko pracowaliśmy na tą bramkę, po ładnej akcji wyrównaliśmy i I, i, i dostaliśmy tą bramkę, także na tą drugą połowę mówię, mimo że, że, że mecz przegrany w tej drugiej połowie na pewno nie można mieć pretensji, natomiast za pierwszą sporo zastrzeżeń i, i, i tutaj nie ma co tutaj ukrywać. Też nie ma co ukrywać, że, że nasza gra w linii obrony jest na pewno inaczej wygląda niż w rundzie jesiennej, bo, bo my dwie bramki straciliśmy w dwóch meczach w rundzie jesiennej. Teraz co mecz tracimy i, i tu też trzeba, trzeba, trzeba powiedzieć, że jest problem, nad którym trzeba cały czas pracować i, i, i na to niestety potrzeba czasu. Trzeba przede wszystkim teraz raz, że podnieść zespół, dwa, chyba za szybko chłopcy gdzieś tam yy, patrzyli w górę tabeli. Zrobiło się tak, że, że, że góra odjechała i, i, i tutaj gdzieś bym troszeczkę szukał tych przyczyn motywacyjnych. Za moment może być sytuacja, że będziemy się musieli za siebie oglądać, więc, więc trzeba się szybko, szybko obudzić, bo nie można gdzieś tam liczyć punktów, które są za Dolcan, bo, bo trzeba coś, coś zdobywać i też grać dla ludzi. Przyszło dzisiaj dużo ludzi i u siebie trzeba wygrywać. Dziękuję.
Na czym będzie polegał ten wstrząs, o którym wspominałeś?
No myślę, że to takie sprawy są w szatni, tam zostaną i wystarczy.
Przed. Pretensje do bramkarza za drugą bramkę, czy nie? Czy będziesz musiał to obejrzeć na wideo jeszcze?
To nie o to chodzi, tylko teraz nie będę jako trener gdzieś tam rozliczał ludzi indywidualnie i od, y, uciekał ja od odpowiedzialności za wynik. To nie na tym polega i byłbym tchórzem i trenerem i, i ja mogę powiedzmy gdzieś tam w szatni powiedzieć, co zrobiło. Natomiast yy, ja cały czas będę wracał do czterystu pięciu minut tych pierwszych. Bo jasne, tutaj Mirek powiedział, mieliśmy sytuację, okej, ale to była sytuacja po stałym fragmencie gry, i, ale, ale i jedna jedyna to jest raz, dwa, przede wszystkim yy, sędzia pozwolił dzisiaj grać i Rozwój to potrafił wykorzystać w pierwszej połowie, a my nie.
Jedna jedyna.
Jeżeli sędzia potra- pozwala grać, czyli daje tam gdzieś poprzepychać się, powalczyć, to trzeba podejść takie warunki.
Artur Dębowiak ci przedstawię, żeby za chwileczkę, za chwileczkę będzie pytanie też do Pana, ale najpierw jeszcze do trenera naszego, skoro mam szansę zadania pytania, to w dziesiątej minucie właściwie goście zagrali taką pierwszą akcję z taką piłką prostopadłą i wtedy Ilków Gołąb ją szybko jeszcze wybił takim ślizgiem i właściwie bramka padła niemalże po podobnej akcji.
No musiałem to ocenić <laughs> znów gdzieś tam kogoś indywidualnie, ja tego nie chcę robić. No, wiem, gdzie mamy problem i, i nie będę ukrywał i, i uważam, że, że, że nie można zabierać przeciwnikowi ładnej akcji, bo to jest pierwsza sprawa. A druga, no na pewno tam błąd taktyczny popełniony i jestem o tym przekonany. Natomiast mówię, nie chcę go teraz gdzieś tam omawiać, bo, bo mówię, przyjdzie w poniedziałek, wtorek i zrobimy analizę. Natomiast będę wracał do tego. Największy problem jest, jest w tym momencie to, żeby, żeby postawić zespół na nogi mentalnie, żeby było więcej zaangażowania i determinacji w grze.
To ostatnie pytanie do naszego trenera, jeśli chodzi o to, o to właśnie zaangażowanie. Tak wyglądało, że im lepiej nam się gra, tym, tym właśnie gramy lepiej i tracimy bramkę.
Znów wracamy do kwestii, którą powiedziałem na początek, tak?
Kiedy gramy nisko całym zespołem i nisko całym zespołem bronimy, to przeciwnicy powiedzmy nie stwarzają sytuacji. Natomiast kiedy gramy bardzo ofensywnie, chcemy grać wyżej, to tu mamy problem, bo, bo przegrywamy z tyłu indywidualne pojedynki. Ja, ja powiem tak tylko, nie wyobrażam sobie być obrońcą i że mnie raz, drugi, trzeci napastnik przestawił, ja z tego nie wyciągam wniosku. Wystarczy.
A to jeszcze w takim razie pytanie dotyczące obrońców. Ten skład dzisiejszy był pochodną niezłego meczu poprzedniego, też no, poprawnego z Sandecją, czy, czy rzeczywiście pan nie miał wyboru, jeśli chodzi o dobór zawodników? Lafrance był tak zmęczony, że, że nie mógł być w składzie na przykład.
No, Lafrance wrócił wczoraj, na styk zdążył na trening, widać było, że, że, że fizycznie nie jest w tej chwili do, do gry. W środę w nocy grał mecz. Zmiana czasu to jest ponad siedem godzin różnicy. No nie, no myślę, że, że nie było szans, żeby Kevin dzisiaj zagrał i, i na pewno będzie brany pod uwagę przy, przy następnym meczu. Natomiast dzisiaj on nie był fizycznie gotowy po tych, po tych, on był piętnaście czy szesnaście godzin w samolocie, później jeszcze gdzieś tutaj dojazd, także, także kupę godzin w podróży. Mecz rozgrywa w temperaturze ponad trzydzieści stopni, także, także tutaj poza tym mówię, dwa tygodnie nie było go z drużyną, to też, też byłoby takie nie do końca jak, jak powinno być.
Okej, takie wyjaśnienie dla kibiców bardziej. Panie trenerze, to jeszcze tylko o tą tabelę spytamy, bo y, tak, no ten, ten marsz taki już teraz wyraźny, tak? Bo cztery mecze, cztery kolejki, dwanaście punktów, jak pan zaznaczył, to też na pewno dodaje zawodnikom wiary, bo nawet jeśli mieli te umiejętności, to być może było tak, że nie do końca gdzieś tam wierzyli, że są w stanie je pokazać, a dzisiaj są rozpędzeni już.
Ja myślę, że to jest naturalna kolej rzeczy i tutaj nie podlega dyskusji, że łatwiej się z tą drużyną z każdym tygodniem pracuje, ponieważ wynik robi swoje. Ale też ja ciągle uważam postęp, yy, taki bym powiedział mentalno-techniczno-taktyczny, a więc wszystko razem do kupy spowodowało, że ta drużyna jest po prostu lepsza i jest strasznie skonsolidowana ze sobą. To nie jest też tak, że te zwycięstwa to zrobiły. My pracujemy od grudnia nad tym, aby grać po prostu lepiej. E, przygotowania rozpoczęliśmy bardzo wcześnie, chcieliśmy motorycznie się przygotować do tego, do tego maratonu dla nas, bo umówmy się, większość tych chłopaków e, wcześniej nie grała na poziomie pierwszoligowym, uczą się tego wszystkiego cały czas. E, plus doświadczeni zawodnicy z odpowiednim wiekiem, nie ujmując im, też musieli ciężko się przygotować do tego, aby mogli w tym kieracie uczestniczyć. E, ja się cieszę, że dzisiaj było widać ewidentnie, że ci najstarsi, którzy w te pewnym momencie mogą sobie pozwolić na to, że nie, nie pobiegnę za tą piłką. Dzisiaj nie było tego, dzisiaj każdy biegł za każdą piłką, bo mieli świadomość tego, że robi to dla drużyny i chyba to jest jakby na dziś dla nas te motto. Ja nie wiem, jak to się skończy, bo tabela, mecze to jest rzecz nieubłagana. Przed nami jest bardzo ciężkich pięć meczy. Gramy z samą górą, z samą szpicą. I może być tak, że za cztery pięć kolejek, no niestety będę miał nos zwieszony na kwintę i będzie mi przykro. Ale na ten moment dajemy sobie szansę uczestnictwa w tym wszystkim, walki, gry w piłkę nożną, a, a, a chcielibyśmy mieć tą możliwość, możliwość cieszenia się dalej, bo, bo ci chłopcy na to zasługują po prostu.
Dziękuję bardzo. My końcówkę mamy taką, że gramy z samą górą.
<laughs> Ale wy macie, macie cztery minuty więcej ciągle. <laughs> I jeszcze trzy w zapasie.
Już tylko cztery więcej.
<laughs> Mireczko. E, to